Nadchodzi lato, zatem najlepsza pora na przysmak taki, jakim są lody. Lody znane były już od czasów starożytnych. W Chinach ponad 5000 lat temu, w starożytnej Grecji i Rzymie. Co prawda bardziej znane były sorbety owocowe, ale przysmak ten znany jest już od wielu lat. Lody kremowe, waniliowe czy śmietankowe wymyślono we Włoszech. Był to wynalazek, co prawda nie cukierników czy kucharzy, ale uczonych. W XVI wieku odkryli oni bowiem, że kiedy do jednego naczynia wsypie się lód zmieszany z solą, a w drugim cynowym umieści się mieszaninę mleka czy też śmietany z różnymi składnikami, to ta słodka masa w otoczeniu lodu i soli szybko stężeje, dając właśnie lody. Z Włoch ta receptura przeniosła się do Francji. W XVII wieku w Paryżu otwarto pierwszą lodziarnię Café Procope. W czasach Augusta III lody jako przysmak arystokracji i dworu królewskiego trafiły do Polski. Oczywiście były zarezerwowane dla najbogatszych, trudno bowiem było pozyskać lód. Trzeba go było albo sprowadzać z gór, albo pozyskiwać w zimie, przechowując w odpowiedni sposób w trocinach czy słomie aż do gorącej pory letniej. Ale kiedy trafiły lody do Ameryki, pomysłowi Amerykanie zrobili oczywiście z nich odpowiedni użytek. W 1843 roku Nancy Johnson z Filadelfii opatentowała wynalazek włoskich renesansowych mistrzów i wykorzystała go do produkcji domowej maszynki do lodów. I ten wynalazek rozprzestrzenił się na cały świat, dotarł również do Europy i a jakże do Polski. Prezentowana tu maszynka do lodów powstała w okresie międzywojennym w zakładach Ideal w pobliskim Wolbromiu. Zakłady Ideal otwarte w 1911 roku były filią Olkuskiej Fabryki Naczyń Emaliowanych. Produkowały naczynia ocynkowane, oczywiście również naczynia emaliowane, ale przede wszystkim właśnie maszynki do lodów, maszynki do mięsa czy maszynki do masła. Maszynka do lodów Ideal składała się z dwóch naczyń. Pierwszym był cebrzyk drewniany, opasany metalowymi opaskami. W środku była umieszczona metalowa puszka z blachy ocynkowanej. Wewnątrz niej umieszczony był mieszacz, który poruszany był przez mechanizm napędzający umieszczony w pokrywie.
który poruszany był oczywiście ręczną korbką. Po odpowiednim zmontowaniu całości, wymagało to dosyć starannego złożenia części, można było przystąpić do produkcji lodów. W tym celu do drewnianego cebrzyka należało wsypać odpowiednią ilość lodu pokruszonego, zmieszanego z solą, która obniżała temperaturę topnienia lodu, a do metalowej puszki wlać odpowiednie składniki. Były to zazwyczaj mleko lub śmietanka z odpowiednimi dodatkami w postaci żółtek jaj, owoców, kawy, wanilii, w zależności od tego, jaki smak lodów chciało się uzyskać. Prezentowana tu maszynka była jednym z najpopularniejszych modeli. Jak pokazuje nam sygnatura, była przeznaczona do produkcji 2 litrów lodów. Natomiast fabryka produkowała modele, które mogły wytworzyć od 1 do nawet 18 litrów lodów. Przeznaczone one były oczywiście do użytku domowego. Przepisy na lody były załączone do broszury, która towarzyszyła maszynce Ideal, ale podawały je także najsłynniejsze książki kucharskie, jak choćby poradnik Lucyny Ćwierczakiewiczowej, czy ilustrowany Kucharz Krakowski autorstwa Marii Gruszeckiej. I autorka ta podaje przepis na liczne desery tego typu, na przykład lody kawowe. Kolejne przepisy to oczywiście bardzo popularne lody śmietankowe, waniliowe i wiele rodzajów lodów owocowych, ale nie brakuje także lodów ponczowych, likierowych, tutti frutti, kasztanowych, orzechowych czy migdałowych. Maszynka spowodowała, że lody stały się bardzo popularnym domowym przysmakiem, pomimo oczywiście pewnego wysiłku z przechowaniem lodu w warunkach, kiedy lodówka nie była powszechnym sprzętem domowym. Maszynka do lodów Ideal ze zbiorów Muzeum w Chrzanowie znalazła się w naszej kolekcji dzięki hojności profesora Mieczysława Mazarakiego, który swoją pamiątkę rodzinną postanowił przekazać właśnie do zbiorów muzeum.